No dobra, i teraz tak. Żeby to wytłumaczyć jeszcze raz, to robimy tak. Dla przypomnienia w inwentarzu mamy stronę podręcznika nauki numerologii. Tu sobie sprawdzamy, jaka jest cyferka przypisana do jakiego obrazka, czyli sowa to zero i tak dalej. Czyli tutaj patrzymy sobie. Mamy sowę tutaj, czyli to jest zero, jeden, dwa i tak dalej, nie? Ok, musimy odkryć, jakie tutaj będzie stworzonko, jaki rysunek. Więc lecimy prostą matematyką na zasadzie dodawania, czyli musimy odgadnąć, ile będzie tutaj. No i liczymy sobie. Mamy siedemnaście, mamy sześć, czyli tak, sześć plus krab i teraz liczymy kraba. zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli będzie krab jest pięć. sześć plus pięć jest jedenaście, jedenaście, czyli do siedemnastu nam brakuje ile? sześć. Więc patrzymy. zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jaszczurka. No i tutaj ustawiamy jaszczurkę. Jest jaszczurka. I tak samo liczymy tutaj na dole. Tu mamy coś takiego. No to nie wiem, co to w ogóle ma być, ale jest tutaj. Czyli znów zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Meduza? Może meduza. Załóżmy, że to jest meduza, czyli meduza ma siedem plus zero to jest nadal siedem, a ma być osiem, czyli jeden nam brakuje, a jeden to będzie tak zero, jeden, czyli jednorożec. No i tutaj ustawiamy jednorożca. Za daleko poleciałem. Tak, jednorożec. No i teraz powinny nam się otworzyć te drzwi. Abracadabra i tak to właśnie działa. Także mam nadzieję, że takim tutaj mini poradnikiem też